I stało się to, o czym dawno się spekulowało, a mianowicie Łukasz Fabiański zostaje w Premier League, a mianowicie podpisał nowy kontrakt z nowym klubem West Ham United. Jego klub dotychczasowy Swansea spadł tak naprawdę do drugiej ligi angielskiej, natomiast teraz Łukasz Fabiański podczas jeszcze mundialu podpisał nowy kontrakt, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Łukasz Fabiański, 33 lata, przechodzi za rekordową sumę do nowego klubu. Za 8 milionów euro wykupił go West Ham United z Swansea. W Swansea bardzo dobrze się spisywał, pomimo tego, że ten klub spadł do drugiej ligi, to mimo tego Łukasz Fabiański miał bardzo dobre noty, tak? No jednak sam po prostu bramkarz wszystkiego nie zrobi dla klubu, dla drużyny. No i teraz przechodzi zupełnie do nowego klubu, związał się z tym klubem kontraktem na 3 lata. Gigantyczna tak naprawdę suma pieniędzy za tego zawodnika, no ma on 33 lata, a mimo tego klub ten wyłożył za niego 8 milionów euro. Czyli praktycznie po mundialu tutaj Łukasz Fabiański pojedzie już do nowego klubu, pojedzie do Londynu. Przecież występował wcześniej w Londynie, tak tylko że w Arsenalu Londyn. Przypomnijmy, że praktycznie w Wielkiej Brytanii występuje od 2007 roku, kiedy to trafił do Arsenalu Londyn z Legii Warszawa. Właśnie w 2007 roku. Wtedy to Arsenal zapłacił za niego 4,35 miliona euro. 4,35 miliona euro, co było tak naprawdę kosmiczną i zawrotną sumą pieniędzy na tamte czasy. Absolutnie talent, jeśli chodzi tutaj o bramkarza, taki geniusz bramkarski. No wiadomo było, że tutaj Łukasz Fabiański już od dłuższego czasu, tak, chciał po prostu zmienić klub, chce pozostać w Premier League, a nie występować w Championship. No dla nas bardzo dobra informacja, bo wiadomo, że występy w Premier League gwarantują tutaj dobrą formę praktycznie, tak, Łukaszowi. Także będzie praktycznie w nowym klubie występował do 36 roku życia i związał się właśnie na 3 lata kontraktem z nowym klubem, tak. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Aha, jeszcze tutaj warto wspomnieć, że jeśli chodzi o zarobki, to na razie jeszcze tutaj media nie podały informacji oficjalnej, ile miałby tutaj Łukasz Fabiański zarabiać w nowym klubie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.